No siema. Akurat, jak wiadomo, no, dzień jak co dzień, nie? No ale ja do czego zmierzam? No właśnie do tego. No, księżyc dopiero co wylazł, a właściwie zauważyłem go dopiero teraz. No i oczywiście ja jego detale powierzchni w tym świecącym księżycu, nie w tym odbiciu, bo w tym to tym bardziej widzę, ale tak to widzę jego normalnie detale powierzchni lepiej niż kamera, jak już mówiłem. No. To akurat ciekawie wygląda, jak zawsze. No, detale jego powierzchni widzi się lepiej normalnie niż ten. Niż kamera, no. Wiadomo chyba. Nie? No. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.